Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam was na moim gospodarstwie. Chciałem sobie talerzować po rzepakach. Brzydko zasiane. Rzepaki dokończone. Wam zaraz pokazuję, ile rzepaczki sobie ukosiliśmy w silosie. czterdzieści cztery, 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 cztery. Rozumiem, teńka z uwaga, kurwa. To jest zajebista kata. Ym... No, nie tak źle wyszło z tego rzepaku. Myślę, że będzie gorzej. Będzie troszeczkę lepiej, ale sumarycznie wyszło no ale dobrze. Jak widzicie, na koncie dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy. Skąd takie pieniądze? Jak powiedziałem, przyjechali po maszyny, czyli paszowóz, rozsiewacz, pług, yy, pług, yy, rozsiewacz, dwie przyczepy sprzedane, H W są sprzedane. Co jeszcze było? <laughs> Żebym sobie tak na szybko pomyślał. Yy, bezorkowiec trzymetrowy. Greberko trzymetrowy. No i za wszystko nam dzisiaj przyszło sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Można powiedzieć, pewna era nam się kończy. Można wtedy sobie powiedzieć, ale może i w pozytywnym tego słowa znaczeniu, no bo będziemy mieli teraz pieniądze na inwestycje. A jeszcze jest dzisiaj przygotowywany przez mojego mechanika Mareczka e, John Deere, bo John Deere także jest przez nich zaklepany za kwotę dwustu czterdziestu sześciu tysięcy. Yy, więc nie będzie tak źle. Ale wiadomo, teraz jak sprzedałem, trzeba będzie coś doinwestować. Więc już wstępnie ugadałem ciągnik. Wstępnie oczywiście. trzysta piętnaście koni. trzysta piętnaście koni. Troszeczkę zaszalałem. Będzie ciągnik. I wam to pokażę w następnym odcinku, ale jeszcze od nich będzie yy, także będą przyczepy. Jeśli przyczepy sprzedaliśmy, no to trzeba przyczepy też zakupić, tak? Nie ma, nie ma głupich, jak to się mówi. Więc yy, będziemy mieli nowe przyczepy. Yy, pewnie ktoś pewnie powie, że czemu jeszcze nie jadę kosić jęczmienia. Jęczmień jeszcze, no tak powiem, nie jest nowej wilgotności nie ma. Więc yy, nie będę ciął na siłę czegoś, znaczy czegoś, no, zboża nie będę ciął, jeśli jest wilgotność troszeczkę za wysoka, a jest niestety z tego względu, że szybko piło i tam parametry tego zboża są dość mocno zaniżone, co mm, chodzi o później, późniejszą sprzedaż, ale nie chcę suszyć też tego y, zboża, no więc tak po prostu wygląda. Dobra, teraz tak. sześć metrów, teraz tak G P S sobie ustawimy, bo oczywiście G P S S, G P S S S S gdzie będzie? To sobie to mniej więcej ustawmy. No i siejemy poplony od razu z automatu. Taki był zamysł. Tylko teraz tak, ja sobie muszę ustawić piętnaście. piętnaście na godzinę. Yy... I czemu sieje poplony? No bo tak jak powiedziałem, tutaj będzie pszenica. Yy, będzie pszenica. Yy, a żeby troszeczkę ją uwydatnić, troszeczkę ją do, dokarmić, tak to powiem, plony stają mi się najlepszą alternatywą. A że plony, a że pszenica będzie dopiero siana prawdopodobnie w okresie października, hmm, najpóźniej września, a tam miesiąc, półtora, dwa, dwa miesiące, coś tam jeszcze podrośnie ta, ten poplon, coś tam tej wartości nam da po tym rzepaku, tych rzepakach w sumie. I summa summarum znowu te pole, które kosiliśmy. No, słuchajcie, jest największym polem i dlatego tak to wychodzi, że będziemy mieli na odcinku jak najwięcej, można powiedzieć, tak? A jeszcze wracając w temat właśnie maszyn. No wydaje mi się, że kwota nie jest jakaś tam zła pod tym kątem. Wydaje mi się, że w miarę dobre pieniądze dostałem za ów maszyny. No bo sto dziewięćdziesiąt tysięcy za no tak faktem, na przyczepy czterdzieści tysięcy, no tysięcy i tak dalej. Kiedyś no nie, nie wyszczególniałem sobie wszystkiego, no pokazałem wszystko, powiedziałem, że te przyczepy też mogą iść, ewentualnie ktoś będzie chciał, yy, będą chcieli, to tak nie powiedzieli wszystko, możemy dać ci sto dziewięćdziesiąt tysięcy, przyjechali, zabrali. Mówię, dobra, słuchajcie, mówię, dla mnie jak najbardziej na plus, bo nie chcę zawalać sobie pracą. Mam teraz dość mocno ambitny plan na ciągnik, mam dość ambitny plan na przyczepy. Przyczepy mm, też można powiedzieć w pewnym sensie są, znaczy inaczej, przyczepy są obejrzane. Jeszcze nie są zadeklarowane przez moją osobę, ale są już w fazie filtrowania w głowie, czy one będą stosunkowo dobre. Ciągnik tak samo jest wstępnie zaklepany, więc w następnym odcinku już ten ciągnik się pojawi. Tylko że ciągnik będzie na niego trzeba wyłożyć ponad czterysta tysięcy. Tak, ponad czterysta tysięcy, bo to będzie ciągnik z dwa tysiące osiemnastego roku. Mm, więc powiem szczerze, no patrząc z perspektywy mm, yy, zakupu John Deere za sześćset, mm, tego małego, I ogólnie, jak to powiedzieć, ja dam ponad sześćset czterdzieści tysięcy za sto czterdziestokonnego, ale nowego. Teraz dam czterysta pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy za dwa tysiące osiemnasty rok. Zdaje mi się, że naprawdę przepaść praktycznie do ponad dwu, dwa razy tyle mocy za mniejsze pieniądze. No powiem szczerze, jest naprawdę yy, aż dziwne. Tylko że dużo godzin ma, bo tam jest chyba około jedenastu tysięcy godzin. Ale słuchajcie, no takiego ciągnika nie kupuje się na trzy hektary, tak? Yy, ja też yy, kupuję go na dość yy, spore, być może, ale już jeszcze będzie do, dokupcowany parę hektarów, więc nie ma co się dziwić. Mam plan na przyczepy. Tutaj talerzówkę odciąży mi wtedy kolejny ciągnik, tak? Tego klasa. No i będziemy powoli pewnie zbliżać się właśnie do takich mm, ciągników właśnie trzysta plus niedługo, tak? No bo tutaj mam dwieście pięćdziesiąt koni, yy, ciągnik, yy, zostaje nam tylko klas i John Deere zostaje nam. Mm, ten mały, nówka oczywiście tego nie będę sprzedawał, nie ma opcji. Ale przyszła taka pora, że no trzeba to w końcu zrobić. Za John Deere, jak powiedziałem, dwieście czterdzieści sześć tysięcy, jutro przyjeżdżają, ja sobie go jeszcze odpisuję, bo wiecie, no jak przyjechali, jakby tak powiedziałem, no chcecie to jeszcze może John Deere'a wziąć, no to macie ile w sumie? Ponad dwieście czterysta tysięcy, tak? Więc sumarycznie na sam ciągnik z lekką dokładką powinno starczyć. Oczywiście z tych pieniędzy, które mieliśmy na koncie. Na przyczepy myślę, że gdzieś w granicach stu czterdziestu, stu sześćdziesięciu tysięcy, bo to się waham jeszcze między dwoma przyczepami, bardziej dwoma modelami przyczep się waham, które mogę sobie zakupić. To też są, jakby nie było, to są naprawdę potężne pieniądze, tak? Za dwie przyczepy, no ale no można powiedzieć, że zdaje mi się, że dobrego, dużego gabarytu, tak. Ponieważ patrząc, no najbardziej opcjonalną yy, rzeczą, która powinna być, no to powinna być naczepa już. Ale nie wiem, czy ta naczepa byłaby jeszcze wykorzystywana w stu procentach, a po drugie nie wiem, czy tandem w ogóle był, był wtedy wykorzystywany w ogóle. Ewentualnie do wywozu ogrodnika na pryzmowanie, na pryzmę. Więc tak jest. No co, dwieście pięć koni idzie, przychodzi trzysta, ponad trzysta, więc to będzie w ogóle hit. Yy, Jeszcze tak w pełnej okazałości jak przyjedzie, no nie będzie wykorzystywany powiedzmy w talerzówce, no bo nie ma, będzie miał duży zapas, ale od tego bezorkowca, który będzie jest zaklepany już u chłopaków, bo aż dziwiłem się, że oni chłopaki mają takiego dużego bezorkowca jeszcze w swoim arsenale. No to jest zapotrzebowanie nominalne dwieście trzydzieści koni. Nominalne. To minimalne, znaczy nie nominalne. Więc mówi, takie około trzysta koni musisz mieć. No mówi do tego, mówi, mógłbyś zapiąć, mówi, tam też powinien ciągnąć, ale no nie pojedziesz taką prędkością, jaki, jaką byś chciał. Tak po prostu powiedzieli. Więc no filtrując yy, powiedzmy treści, tak, w głowie, wszystkie te nasze yy, pogadanki i wszystko z tym związane, zacząłem sobie filtrować, czy faktycznie zostawiać John Deere'a i poczekać później dokupić ów ciągnik, yy, czy sprzedać i po prostu już coś kombinować. No i oczywiście też pług sprzedany był. Sumarycznie pług też będzie kupiony. Jest na internecie bardzo fajny pług, jeszcze go muszę zadzwonić, obejrzeć. Pług, w ogóle zaporowa cena, tak za pług, no bo sto piętnaście tysięcy bodajże, chyba jakoś tak. Yy, więc w ogóle to będzie hit hitów. Oczywiście to nie będzie pod tego dużego ciągnika, to będzie bardziej pod tego Claasa, który teraz jest. jest. Yy, więc tak to po prostu będzie wyglądało. Yy, więc słuchajcie, no powoli, powoli idziemy do maszyny, które powinny tutaj dawać, robić robotę. Yy, Pług będzie tej samej, yy, tak to powiedzieć, chciałem większy, yy, ale patrzyłem, że ta szóstka, bo to będzie też piątka, oczywiście, bo tutaj też piątka jest, była, przepraszam, <laughs> już nie ma overu. Yy, teraz będzie piątka, ale będzie z pakomatem. Yy, więc yy, można powiedzieć w pewnym sensie, że będziemy mieli orane i będziemy zaraz sobie spulchniać tą ziemię, yy, żeby tej wilgoci nie tracić, więc już ta robota jedna mi odejdzie w pewnym sensie yy, w uprawce, więc też powinno być na plus. Więc słuchajcie, no nie ma tego złego, żeby na dobre nie wyszło. Są, gospodarka to nie jest jakiś tutaj syndrom, że trzeba się żenić z maszynami, tylko trzeba po prostu to rozwijać. Aż są możliwości, jest co sprzedać, jest czego dołożyć, tak trzeba po prostu robić. Ja nie będę też trzymał e, ciągnik, nie wiem, dziesięciu ciągników, będę dlatego, żeby o dobra, kupiłem taki, dużo mi posłużył, e, dużo mi posłużył, no to ja go nie będę sprzedawał, bo mi go będzie szkoda. Nie.
Tak jak pamiętacie od, od samego początku, wszystkie ciągniki były kupywane, używane. Największym moim sukcesem jest ciągnik właśnie John Deere, yy, nówka z salonu. To jest moje największe osiągnięcie do tej pory. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze dojdziemy do pułapu, nie wiem, ciągnika dwustukonnego, nowego, powiedzmy. Czy taka może być ambicja i może takie być możliwości. Patrzyłem na ciągnikami troszeczkę starszymi. Yy, jeszcze wracając do ciągnika, właśnie do John Deere'a. Troszeczkę starszymi właśnie tej mocy, żeby może nie sprzedawać. Ale patrzyłem, pojeździłem tym John Deere'em, tym małym. To już jest wygoda. Jeszcze nawet większa wygoda jak w tych tutaj ciągnikach. Więc summa summarum lepiej dołożyć yy, pieniądze. Mówię, to czterysta pięćdziesiąt tysięcy gdzieś będzie wychodził ciągnik, więc w ogóle abstrakcja, więc yy, abstrakcja, no może niekoniecznie abstrakcja, no za wygodę trzeba płacić, tak? Yy, więc w następnym odcinku pewnie już ani John Deere'a nie będzie, ani nie będzie <clears throat> właśnie yy, znaczy John Deere'a nie będzie, a już będzie nowy nabytek. Czy z dwoma przyczepami od razu? Wiadomo, budżet nie będzie pospinał się, więc podejrzewam, że trzysta tysięcy kredytu sobie na spokojnie dobiorę na dwa lata, czy nawet na rok czasu mógłbym sobie dobrać. Mam z czego, zarabiam pieniądze naprawdę fajne z mleka, więc ja się tu nie boję tego wszystkiego. A obora i tak, która będzie stawiana, to i tak będę miał praktycznie bądź prawdopodobnie za gotówkę stawianą, bo mamy ten przeł, mamy ten przelobowość tej, tak to powiem, finansową, mamy z czego by dokładać. No jednak czterysta tysięcy, pięćset tysięcy za mleko, to już są kwoty, które są naprawdę zaporowe. Dlatego też mm, przyjadą mi to moje krowy, które, no po prostu moje krowy sprzedaję mm, z obóz wszystkich i kupuję nowe, świeże sztuki. Yy, po prostu, żeby coś, nie coś zarobić. Chociaż jeszcze to też nie powiedziałem, że w tym miesiącu, yy, ale będę właśnie dzwonił, żeby może przyjechali, zabrali yy, te krowy, żeby móc sobie troszeczkę odświeżyć moją hodowlę, tak? Yy, no moje niestety jałówki jeszcze są za młode, żeby yy, po prostu nie kroić, bo jeszcze nie są, są zainseminowane, ale yy, jeszcze wiadomo, bez ocielenia mleka nie ma. Yy, tak to wygląda, proszę Państwa. Talerzowanie też fajnie idzie. Poplonki mi lazu. Ta talerzówka też, yy, powiem szczerze, chyba najlepszy biznes, jakikolwiek zrobiłem. Yy, z tą talerzówką, bo ten podsiewacz yy, do poplonów. No jest w ogóle hit hitów.
że mogę sobie uprawiać i równocześnie podsiewać poplony. Coś cudownego. Yy, ta robota naprawdę teraz idzie dwa razy szybciej. Gruberem się cieszyłem, że kupiłem Grubera za mm, a nie inne pieniądze wtedy metowego, ale wiadomo, wtedy inna sytuacja była, inne ciągniki, inne preferencje pod tym kątem, a w tym momencie mam komfortowo, talerzówką sobie stalerzyłem, wiadomo, gdzie nie, gdzie pewnie to nie wyjdzie. Mm, bo wiadomo, to jest suma, chociaż byłem, próbuję dogłębnie, niby na maks, prawie że na maksa tą talerzówkę ustawiłem, żeby mogła wchodzić w ziemię, żeby to ładnie przemieszało, żeby to, widzicie, no kryło to ładnie, mieszało to wszystko. No więc tak to wygląda, proszę Państwa, no nic na to człowiek nie poradzi. Yy, no musi bardziej troszeczkę dłużyć tą ziemię, a my te dwa miesiące powinny mi dać na to yy, tą możliwość, że po prostu później wrzucę tylko obornik sobie na tutaj na te pole i po prostu zaoram naraz wtedy i będę mógł sobie pszenicę sobie zasiać. Tak po prostu to wygląda. No słuchajcie, no trzeba się troszeczkę tu rozwijać. Yy, nie ma co mnie w miejscu stać. Yy, trzeba bawić się. Bawić się, gospodarka, wiadomo, człowiek gospodarki żyje, a to i też zabawa. W pewnym sensie, wejść bez tej zabawy, człowiek by przez tą monotonię, przez tą, widzimy taką niechęć, tak, yy, pod tym kątem, że robi, robi i no po prostu się wypala, tak jak w każdym innym zawodzie, yy, jeśli nie ma tej yy, świeżości, yy, ta robota. A wiecie, też chce człowiek trochę posiedzieć, tak? Im większe kupię sprzęty, szybciej to obrobię, to i troszeczkę szybciej to powiedzmy w cudzysłowie oczywiście, człowiek sobie usiądzie i posiedzi. Jeśli przyjadę, widzicie teraz tą talerzówką G B M, byśmy połowę mieli tego zrobione, tak? E, tego co teraz aktualnie robimy, czyli jedną czwartą byśmy w ogóle pola mieli zrobione, tak? Już mamy chyba połowę pola zrobione, więc to już jest ten profit. To jest to właśnie przykład, który yy, można powiedzieć yy, pokazuje nam, jak się to wszystko pozmieniało, tak? Że człowiek się cieszy z Grubera trzymetrowego z podsiewaczem, a kurna wezmę sobie podsiewaczem, kupię, to będę miał yy, szybszą robotę i tak czy tak. A wiadomo, jak było jeszcze z początku samego, można tak powiedzieć, tak? Czyli była siewka, yy, był yy, pługiem się przyływałem na płycie, albo ewentualnie yy, wpadywało się kultywatorkiem, chociaż kultywatorkiem to wiadomo, to już nie ma w ogóle pokrycia, yy, jak się poplony robiło, no ale się tak się robiło i też się zrobiło, tak? Tylko że widzicie, ten się robił dwa razy, trzy razy, bo jeszcze poplony, szkoda było, to jeszcze wałowało się poplony. Teraz z tymi sprzętami Człowiek się nie patrzy na to, to jednak są ciężkie maszyny, one same z siebie dobrą robotę zrobią. Yy, I nie trzeba wałów, nie trzeba nic kombinować. Więc mówię, teraz praktycznie można powiedzieć, w pewnym sensie robimy trzy roboty na trzy, uprawiamy, siejemy i wałujemy. Tak? Yy, więc, yy, ale wiadomo, że wcześniej to jakie były połacie, tak, mieliśmy, nie wiem, dziesięć hektarów, yy, dziesięć hektarów i starczyła nam trzydziestka. W tym momencie patrząc, no myślę, że gdzieś koło stu sześćdziesięciu, nie przesadziłem, na pewno ponad stówę mamy, bo ja zawsze jeszcze mówię, więc no mówię, tutaj mamy dwa i pół hektara, czy mamy dziesięć hektarów, więc mamy to szybko praktycznie ogarnięte i możemy sobie później kulturalnie to zjechać, wypić sobie spokojnie kawkę, bo o to chodzi, żeby szybciej to robić, efektywniej, oszczędniej, bo i tak ten ciągnik yy, robi więcej i mniej spali sumarycznie niż, nie wiem, sześćdziesiątka z talerzówką, później to jeszcze raz robić i tak dalej. Więc tu mówię, no, <clears throat> no zwłaszcza, że pamiętacie, jak ja robiłem poplony jeszcze chyba case'em, tym czterdzieści dwa trzydzieści, no to na razowe się nie udawało nieraz yy, zaorać, więc trzeba było jeszcze paść talerzówką, trzeba było stalerzować, później dopiero zaorać. A tu raczej mi się zdaje, ten pług, który będę miał, yy, no to będzie ciągnik, e, ciągnikiem, pługiem, który raczej to na razówkę powinien zaorać. Jeśli overum sobie dawał radę, to czemu ma nie dać yy, ten kolejny pług z pakomatem? Bo coś chciałem innego. Chciałem z tym pakomatem pług, yy, żeby komfortowo sobie to uprawiać. Yy, za jednym strzałem. Tak samo jak teraz. Po prostu rozwój. Jeśli tego rozwoju się nie ma, to się ginie. No widzicie, że teoretycznie mam dziesiąty rok. Myślę, że tak ogólnie to jest czternasty, z piętnasty, nie więcej, kurwa. Z piętnaście lat, dwadzieścia lat już prawie. To tak patrząc na dwadzieścia lat, to naprawdę my dużo tutaj osiągnęliśmy pod kątem rozwoju. Nie ma co się oszukiwać, no. Takie molochy, moim zdaniem molochy, ciągniki i to wszystko, no to jest, to nie? No i tak samo, jak będzie ten większy ciągnik, to już prawdopodobnie rozrzutnik też będzie wymieniany, beczka będzie wymieniana w naprawdę potężną beczkę. Eee, siewnik oczywiście do zbożówki zostaje, no bo zbożówka była nówka kupywana ee, i siewnik do zboża to kukurydzy zostaje, no bo sumarycznie są to nowe maszyny. Nie żebym się żenił z tymi maszynami, ale jeśli one mi stosunkowo yy, spełniają moją funkcję, yy, spełniają funkcję, której ja oczekiwałem, czyli zbożówka, duży zasyp spełnia funkcję. Yy, chciałem sześciorzędowy siewnik na kukurydzy, który jest U albo od H i albo i dłużej.
Yy, kupiony. No to jeśli się sprawdza, to po co mam to wymieniać? Na próżno. Yy, jestem tego zdania. Wymieniam to, na czym naprawdę mi na dłużej wchodzi. Czyli, nie wiem, na takie talerzowanie, tak, żeby też w pewnym sensie, jak przyjdzie do, z agencji, przyjadą, to powiedzą, pan, nie masz wymieniać żadnego słomy ze tym, słomy z ziemią, a masz pan dopłaty wzięte. Dlatego też tak to jest po prostu zrobione, żeby to, to szybciej było robione, tak. Niektórych rzeczy nie warto wymieniać w pewnym sensie na nowsze, lepsze, znaczy inaczej, na szersze, sprzedając nowsze, ale nie zawsze to się też sprawdza. Ja widzicie, mam ten silnik kupiony za trzysta parę tysięcy. W ogóle to był pierwszy yy, chyba tak potężny pieniądz, tak? Wydany, bo to było sześćset tysięcy yy, za paszowóz plus siewnik. Kto oglądał, ten może kojarzy wtedy, yy, jak to wyglądała sytuacja. Był w ogóle hit. Ja kupiłem, a teraz sobie kurna kupię ciągnik. Wiem, że będzie mnie stać na przyszłym miesiącu, żeby spłacić kredyt. Ja bym chciał spłacić. Yy, więc tak wygląda. Więc mówię, taka to sytuacja będzie. Yy, a żeby nie być gołosłownym, żebym trzysta tysięcy kredytu brał, to proszę Państwa, idziemy sobie do banku. Yy, idziemy sobie do banku. Ten bank jest tutaj, nie, to są leasingi. Take money, trzysta trzydzieści tysięcy, tak? I teraz jak tak wezmę, to ile będę płacił? trzydzieści tysięcy na dwa. Czekajcie, czekajcie. Dobrze patrzę? Tak. Yy, trzydzieści tysięcy kredytów wzięte i będzie można w następnym odcinku już doinwestować. Więc w sumie jeszcze będziemy mieli siedemset, osiemset czterdzieści, osiemset trzydzieści sześć tysięcy w przybliżeniu. Więc tak to wygląda. No młodeczki, ja nie będę przedłużał. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, to łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.